Czy wiesz, że Biblia nigdzie nie wspomina o 7 sakramentach, o których mówi Kościół katolicki? Ani Jezus, ani apostołowie nie nauczali o tym systemie. A jednak religia katolicka mówi, że bez nich nie ma zbawienia. Ale co mówi Słowo Boże? Chrzest niemowląt czy dorosłych? Jeśli wierzysz z całego serca, możesz. Spowiedź Bogu czy księdzu. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jest wierny, aby je odpuścić. Eucharystia? Jeśli ktoś wam powie, że tu jest Chrystus, co zrobić? I wreszcie, z łaski jesteście zbawieni przez wiarę, nie z uczynków. Czy sakramenty to droga do zbawienia? Chrystus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Na kanale Rozbite Filary Rzymu znajdziesz pełne odcinki o spowiedzi, chrzcie, Eucharystii i zbawieniu. Zobacz, co naprawdę mówi o nich Biblia. A nowe filmy wciąż powstają. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwonek i nie daj się oszukać religii, której nie ustanowił Bóg.